Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym krótkim odcinku z serii Minecraft Dungeons, a w tym odcinku będę chciał wam pokazać, jak odblokować kolejny sekretny poziom, bo już kilka takich filmików jest na moim kanale, także zapraszam serdecznie i odblokowujemy sobie w tym odcinku dolne sale, które będziemy musieli właśnie odblokować z poziomu sal wyniosłego bloku. Dlatego wybierzemy sobie teraz ten poziom, wejdziemy sobie do misji, no i za chwilkę wam pokażę, jak to wszystko odblokować. A jak już to odblokujemy, to po prostu na mapce tutaj, gdzie sobie wybieramy wszystkie te misje, pojawią nam się dolne sale. No dobrze, jesteśmy już w levelu, będziemy sobie szli śmiało do przodu. Jest to dosyć blisko i nie zajmuje jakoś dużo czasu. Będziemy sobie wszystko wybijać, bo i tak nam się to później skumuluje. Chociaż w sumie bez znaczenia i tak trzeba będzie zabić i tak. Cały czas się przemieszczamy po prostu jakby do przodu. I zobaczcie, minęliśmy wcześniej taki posąg jakby. Tutaj się zaraz zatrzymamy. Oczywiście ja postaram się, czekajcie, muszę to wszystko wybić, bo zaraz nam się tutaj porobi niezła zadyma. Jeszcze tego zabijemy. Dobra, chyba wszystko. I słuchajcie, podchodzimy tutaj do jednej z tych jakby tarcz na tych ściankach i można ją popchnąć. Wciskamy. Zobaczcie, jeszcze raz wam pokażę tutaj już na kursorze od myszki tutaj. Automatycznie przełącza mi się na myszkę, jak sobie złapię myszkę, bo gram ogólnie na padzie, co mieliście okazję przed chwilą zauważyć. Otworzyło nam się przejście, do którego oczywiście wchodzimy. No i tutaj mamy scroll do podniesienia, po którego właśnie podniesieniu powinien nam się odblokować sekretny poziom. Ja już go wziąłem. Odblokowano poziom dolne sale. No i od tej pory na mapce mamy już do wyboru właśnie tam z obozu przy stole dolne sale. Też możliwość mamy właśnie wybrania tej lokacji. Także to by było na tyle. Króciutki filmik. Akurat tutaj bardzo łatwo jest to do odblokowania, tak? Także nie ma żadnych komplikacji. W takim razie będę się z wami już żegnał. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, czy więcej filmików z Minecraft Dungeons, dajcie proszę znać w komentarzu. Będę wiedział, co robić dalej. Ale tak jak już wspominałem w innych odcinkach, to wspomnę jeszcze i w tym, żeby tutaj było już ku gwoli ścisłości, że mam w planie też pokazanie wam kilku buildów z niektórymi przedmiotami, które na przykład bardzo szybko umożliwiają zabicie bossa, jakiegokolwiek po prostu. Także jeśli bylibyście ciekawi i chętni zobaczyć, to piszcie, a na pewno takie filmiki się pojawią. Tymczasem żegnam się z wami, bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale. Na razie wszystkim, hej!